Cześć, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku z serii fabuły w GTA 5. Witam was w odcinku, w którym robimy pierwszą misję w całym tym naszym, w całym tych naszych odcinkach, pierwszą misję z serii Nieznajomi i Dziwacy. Więc tak naprawdę, no nie przedłużając, to podjeżdżamy pod tą misję i zobaczymy, co ona nam oferuje. To jest prawdopodobnie Tona, jak mi się pamięta. Tak ma ta kobieta na imię. A więc podchodzimy. Widzę, że już misja jakaś. Tonia. O, Tonia się nazywa.
Smoking?
And what about you?
I mean, you know, I quit. You know what I'm saying? Almost.
Yeah, whatever.
JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit.
All right, then. Shit.
Shit, show him everything.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
Jak widzicie, nasza pierwsza misja Nieznajomych i Dziwaków będzie opierać się o pracę jako
All right, shit, where we going?
pracownik,
Trucks at the biggest tariff impound.
nie wiem jak to powiedzieć, no pracownik dźwigu holowniczego, pojazdu holowniczego.
Sweet on me?
No generalnie będziemy zajmować się holowaniem samochodu.
Shit, Franklin Click.
Dostaliśmy misję jako holowanie samochodów i to jest tak naprawdę nasza pierwsza misja serii Nieznajomych i
I don't do that shit no more. I mean, I'll be the yo now and again just for the cake. But I'm doing good, boo.
Whatever you say, girl.
Dziwaków. Jak widzicie, już dojeżdżamy na miejsce i mamy nasz samochód holowniczy, naszego tow trucka, jak to w tej grze jest mówione.
Since JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
No to chyba tak jest tutaj, nie ma jeszcze napisanego, ale jak widzicie, wsiadamy do naszego samochodu i musimy jeszcze na nią poczekać, może nie podjadę, bo ją przejadę, a tego nie chcę. Jedziemy po nasze pierwsze zlecenie. Nasze pierwsze zlecenie znajduje się kilometr 300 od nas i jest to chyba, to się nazywa, to jest jakiś Legion Square. O, pod Legion Square'em. Może po nazwie to mało osób będzie kojarzyć, ale na pewno
Yo, we on that like ugly on your mama.
z widoku będzie to już nieraz kojarzyć to miejsce, bo to miejsce jest bardzo, no, bardzo takie charakterystyczne w GTA i raczej każdy powinien o nim słyszeć.
You fool? And my boy Franklin, we
Jak widzicie, już nam kilometr do
a bucket. This one should be easy.
Shit, not JB to drag his ass out of whatever crack house he's living in.
końca został i jak możecie też przeczytać w dialogach,
Yo, yeah.
ciągle Franklin podaje się jako JB.
Yo, yeah, sugar.
Except I ain't sugar.
albo za jego zastępcę, za JB. Tak mniej więcej można to zczaić, bo tak jednocześnie patrząc i jadąc tak trochę trudno, ale tak mniej więcej próbuję cokolwiek zobaczyć, a my już zbliżamy się pod nasz porzucony samochód, zaraz powinniśmy go widzieć.
Okay, I seen JB do this 100 times. Back Make sure the hook is down and slide right.
Aha, to jest prawdopodobnie ten na parkingu, więc myślę, że tutaj tyłem wjadę, włączę sobie oświetlenie górne i wycofam powoli pod samochód i
Back it up nice and steady.
spróbujemy tutaj, opuszczę do dołu.
Okay, we are in, baby.
O, zahaczyliśmy.
Let's get this back to the lot.
No widać, że samochód w stanie nie za ładnym jest. Taki potłuczony trochę.
Oh, hell.
No i tu nam, no ten samochód też jest potłuczony, ale <laughs> nic się nie dzieje. O, jedziemy już naszym samochodzikiem, naszym, tylko tu sobie kamerkę zmienię już szybko.
Trying to branch out. Can't stay in Chambers Woods forever.
O, dobra.
Oh, nigga got airs now.
Jedziemy naszym samochodem.
You was a wannabe when you just won.
Tow truckiem jedziemy z samochodem holowanym.
Shit.
Nie wiem tylko jaki to model samochodu, ale no jeszcze aż tak nie znam wszystkich modelów samochodu.
JB smoking, but he ain't
No jak widzicie, czasem tak jadę tak koślawo, ale to wszystko dlatego, że chcę jakąkolwiek miniaturkę nagrać, żeby jakoś to tam wyglądało, a nie żeby to jakieś takie bezsensowne nagranie, bezsensowna miniaturka taka nie wiadomo z czego.
looking damn
Coś tam próbuję. Jak widzicie, już dojeżdżamy do parkingu policyjnego i będziemy odstawiać nasz samochód.
Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place.
O, jak widzicie, stoi nasz Ruiner, tym co żeśmy przyjechali, tylko widzę, że tu ciężkie bardzo wykręcanie jest. Albo ja tak sobie zajechałem. O, mamy teraz tak, H odczepiamy, H muszę, hop, pyk i samochód jest odczepiony.
Okay, boo, you can drop it right here. I'll see you on the block. Anything you need, you holler.
I prawdopodobnie misja nieznajomych i dziwaków się w tym momencie skończyła. Jak widzicie, wyskoczyły nam dwie misje, Franklin i Michael, więc generalnie czekam, spróbuję trochę pojeździć. Jak widzicie, złoto dostaliśmy. Próbuję trochę tutaj pojeździć, może wyskoczy nam kolejna misja nieznajomych i dziwaków, bo bardzo by mi na tym zależało, aby wyskoczyła, żeby tylko jedną misję nie wstawiać do odcinka, bo to by nie miało w ogóle żadnego sensu. Ex aequo zrobimy małe ścięcie i I spróbujemy sił z dalszymi misjami nieznajomych i dziwaków. Generalnie coś tam kojarzyłem, że tam chyba kolejne będzie holowanie samochodu, ale jak to tam było dokładnie, to już tak nie pamiętam. Tam zawsze jakoś próbowało się wcześniej wyświetlić to, ale coś widzę, że póki co nie chce nam się nic wyświetlać. A ja nie lubię, jak nam się nic nie wyświetla. Tu widzimy, mamy jakiś garaż do kupienia. Tu jest garaż do kupienia Franklina. Więc jadę zobaczyć, jaka jest jego cena, żebyśmy wiedzieli na przyszłość, ile w razie co uzbierać pieniędzy. Choć raczej garaż nam się zbytnio nie przyda. 130 tysięcy, a u nas na koncie bidnie tylko 2000. Ale myślę, że póki co, jak nie mamy żadnej misji nieznajomych i dziwaków, to myślę, że póki co, jak mamy tak mało pieniędzy, byśmy zrobili sobie kurs taksówkarski. Mała alternatywa do zarabiania pieniędzy. Jak widzicie, mamy tutaj taksóweczkę i myślę, żeby do tej taksóweczki wejść. O, jak widzicie, mamy już zabraną taksówkę. Czekać, aż tu wysiądzie. O, i mamy taksówkę, niech tam się tutaj drzwi pozamykają. O, tylko dziwne, że dalej nie mamy tej misji nieznajomych i dziwaków. Może jest tu twojej ciotki. Może jak zadzwoni, to jakąś misję dostanę. Tutaj prawdopodobnie od niego nic nie dostanę. Tutaj nic. A jakbyśmy do Toni zadzwonili, może byśmy jakąś misję nieznajomych i dziwaków dostali. Ale chyba z tego co widać, Tonia od nas nie zamierza odebrać. Tak, nie zamierza odebrać, więc myślę, że klikam E i szukamy jakiegoś kursu. Jak widzicie, podjeżdżamy i jesteśmy już, gdzie tutaj mamy, aha, tutaj mamy osobę, proszę bardzo, hop. Podjeżdżamy i jedziemy do celu 2,69 km i zobaczymy, jaką kwotę uda nam się zebrać po takim jednym małym kursie. Może po jednym, może po paru. Jeżeli nie wyjdzie nam żadna misja nieznajomych i dziwaków, no to już no nie ma sensu tego czekać, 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 tylko po prostu, aby coś tam urozmaicić, zrobimy parę kursów taksówkarskich i zobaczymy, ile uda nam się uzbierać. Jeszcze tak dla pamięci aktualnie mam 2708 i zobaczymy, ile uda nam się uzbierać na przykład po trzech kursach.
Czy uda nam się dobić 3,5 tysiąca? Może nam się nie uda, a może nam się uda jednak. Wszystko jest tutaj możliwe. Można dostać albo napiwek jakiś, albo można i nie dostać napiwku. Czasem trzeba też walczyć o pieniądze. Czasem pasażerowie nie chcą zapłacić i niestety trzeba pieniądze wywrzeć siłą. No ale mam nadzieję, że ten kierowca taki nie będzie. Już dojeżdżamy, mamy pół kilometra do celu i zaraz zostawimy naszego klienta w jego wskazanym miejscu. Ja tak przeczuwam, że zarobimy około w granicach 200-250 dolarów za kurs. I o, tu sarna przez drogę przeleciała. Sarny tutaj w ogóle biegają, Jezu, jeszcze bym rozjechał jakoś. Dobra, zobaczmy. O, a jednak myślałem, że to on będzie z tych takich, co nie trzeba będzie zmuszać. Ale widocznie trzeba było. 171 dolarów. No, bo oczywiście bez napiwku, ja bardziej planowałem z napiwkiem. O, jak widzicie, pojawiła nam się kolejna misja nieznajomych i dziwaków, ale niechcąco wziąłem kurs, ale zaraz spróbuję go odwołać. O, dobra, odwołałem. I jedziemy teraz do kolejnej misji nieznajomych i dziwaków. Spróbuję jakoś może zmienię sobie samochód w ogóle z tej taksówki. O ten byśmy czerwoniutki wzięli. To jest Lampartini, czyli prawdopodobnie światowe Lamborghini. Lampartini Furor GT. Szczerze bardzo mi się podoba ten samochód, bardzo ładnie wygląda. Może i nawet szybko jeździ, zaraz zobaczymy. Póki co fajnie się rozpędza. No jeszcze by mnie tam szurnął po boku. Ale powiem wam, że no ładnie leci, ładnie, ładnie Lampartini. Tylko to musimy jakoś powolutku odbić, o. Żeby tam dojechać. Zobaczmy, tak, przy Ammunition. Tak, przy Ammunition jest ta misja nieznajomych i dziwaków. Zaraz zobaczymy, co to jest. To może to nie jest Tonia. Co tu mamy? Jakieś... Aha, jakieś losowe zdarzenie. To już zaraz zobaczymy, co tam było. Aha. Okradł panią. Prawdopodobnie. O, jeszcze tam go potrącił.
Żeby go no... Może odda? Nie, nie odda. Już nie chciałem go zabijać, no ale jak już mus to mus. Idę pani oddać pieniądze. 500 złotych. 500 dolarów, przepraszam. Jego dzisiejszy dobry uczynek. Zabrała nam 450 dolarów, ale zostawiła nam 50 dolarów w nagrodę za to, że zdobyliśmy jej portfel. Tam jak widzicie, pan sobie usnął, uciął sobie drzemeczkę, a my lecimy do misji Nieznajomych i Dziwaków, która rzekomo dzieje się nawet pod autostradą. To już nawet, powiem wam szczerze, że nawet nie pamiętam, co tam się mogło dziać. Ale zaraz to zobaczymy. I zobaczymy, co w ogóle. Tylko wyłączę radio, bo jeszcze żeby mi w odcinku praw autorskich nie zdjęło. Dobra, co my tutaj mamy? To jest prawdopodobnie gdzieś... Aha, tu. O. Nieznajomi i dziwacy. Dobra. No i zobaczymy, o co tutaj mu chodzi.
Hasn't got you killed yet?
No, not yet.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
And sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Aha, czyli prawdopodobnie ta misja Nieznajomych i Dziwaków. Aha, to jest misja wyścigu. Czyli jedziemy na wyścig. Będziemy się ścigać nasze Lamborghini. I zobaczymy generalnie, jak nam to wyjdzie. O, jakoś nie pamiętam, żebym kiedykolwiek robił tą misję, ale... Może... A nie, robiłem chyba, jednak robiłem. Tu widać, że takie samochody to... Takie już niektóre to z wyższej półki. Mój to taki... No, taki typowy uliczniak, to widać zresztą. No i tu jakoś już kuślawcy te jeżdżą. Mam moc? Mam. O, to będziemy mieli jeszcze tą moc specjalną przy okazji, która pomoże nam w wyścigu. Taki trochę widać, że przepychankowy ten wyścig. No i powiem wam szczerze, że szybki jest nawet ten samochód. O, lepszy rypie, o Jezu Chrystusowy. Dobra, zaraz zobaczymy. No generalnie trochę są z tyłu, tak trochę nawet bardzo. Widać, że wyścig nielegalny, bo są samochody na ulicy. O Jezu. Już widzę, że już jest po mnie. A tak.
Nie znam tego samochodu, tak ciężko nim jeździć. Może jakbym pojeździł trochę więcej, to by mi się bardziej udało, ale widzę, że chyba może mi się coś uda jeszcze bardziej zrobić. O, jeszcze mnie krzak rzucił. Krzaki są najgorsze w tej grze. Jestem pozycja piąta na sześciu, czyli jeszcze może coś uda mi się zrobić. Co mam nadzieję, że mi się uda. Bo jak nie, to nieprzyjemnie będzie. Nie wiem, ile okrążeń w ogóle robimy. O, nawet chyba mi się udało mi się nawet na pozycję 1 wylecieć. Chyba robimy kolejne okrążenie. Aha, 2 z 2, czyli robimy tylko 2 okrążenia. No to chociaż to jest dobre. Bo jakby było 3 okrążenia, to by mi się szczerze nie chciało. O Jezu. Ja wypadłem z kierownicy, oni mi potrącą zdążycie. No. Jezu, no końcówka życia mi za jeden mnie ruszy i mnie zabije. No powiem wam, że taka misja, no trochę taka dziwna, no ale no dobra, jak mus to mus, to powtarzamy. Nie wiem dlaczego stało się tak, że wypadłem z samochodu. Jeszcze na misji to mi się nie zdarzyło wypaść z samochodu. Zazwyczaj to jest jakieś zblokowane, widocznie na tej misji tutaj nie jest zblokowane. Jeszcze taki samochód bardzo nadsterowny sobie wziąłem. Bardzo mi się ślizga ten samochód, co mi się bardzo nie podoba. To jeszcze w ogóle na tej mocy wypadłem z samochodu, a ta moc generalnie ma polepszyć to wszystko, a póki co to nie polepszyła. Póki co to tak trochę mi się wypadło. O Jezu, jeszcze tu bym wypadł i to by w ogóle już było. Jeszcze mnie puknął z tyłu na pewno. O, udało mi się bez porysowania tyłu. Ale jak widzicie, już tam jedziemy nocną traską. Tu widzę, że samochody to prawie nawet takie same. Nie zmieniają się niczym, nawet taksówka była w tym samym miejscu. Może mi się uda to jakokolwiek lepiej zrobić. Póki co tak trochę bardzo z tyłu są, choć nie, już mnie dogonili. Myślę, że może uda mi się ich jakoś zrobić. To jest co, użyję mocy, bo nie wykręcę na takiej prędkości. Dobra. Lecimy jeszcze raz z mocą. Dobra, hop, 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 hop. To jest chyba nie, albo tu wypadłem, tu chyba wypadłem, albo to tam dalej wypadłem. Chyba jednak tam dalej, chyba od tej gdzieś wypadłem. Tak, tutaj, bo już włączałem moc, więc około gdzieś tutaj w tym miejscu wypadłem. Ale widzę, że mi się zaraz ta moc skończy, więc muszę uważać.
Więc muszę prawie że do zera hamować, bo wypadnę z zakrętu. Ale jeszcze mi się autobus walił. Oj, nie tu skręt, bym źle skręcił jeszcze. Ciekawe, czy taksówka... A nie, to taksówka jeszcze jedzie. Mam nadzieję, myślę, że to raczej nie jest ta sama, co jechała. Ale nie, bo tamta jechała w drugą stronę, a ta jechała w zupełnie też w drugą stronę jechała. Dobra, jak widzicie, nasz czas to jest już ogólnie minuta 43 na całym wyścigu. Więc zobaczymy w ogóle, ile pieniędzy za ten wyścig dostaniemy. Czy to się w ogóle opłacało jechać ten wyścig, czy to nie będą jakieś marne grosze. Jeszcze mi się guzik pomylił, zamiast kapsloka to taba nacisnąłem. O nie, no nie mówcie, że się jeszcze przesypię przed metą. Gdzie ja zawisłem? Ludzie. Rozumiecie, to przed samą metą. Jeszcze przegrałem, tak? Franklin nie wygrał. Przez jeden mały słupek. Powiem wam szczerze, no dobra, może ostatni raz róbmy to, bo no powiem wam szczerze, że no to już było trochę dziwne. No mały słupek, jak nigdy nie zatrzymuje, tak oczywiście w tej misji musiał specjalnie zatrzymać. Już spróbuję ich jakoś tutaj zrobić tak, żeby mieć ich z głowy już daleko, żebym nie musiał się nimi martwić, ale widzę, że teraz jak mi zaczęło nie wychodzić, tak mi teraz będzie nie wychodzić ciągle. Nie wiem, dlaczego już tak jest, ale dobra, jakoś jeszcze spróbujemy to zrobić. Niby mój pojazd przyspieszy teraz, ale ja nie wiem, co to daje, co to za różnica. Ja tam po prostu widzę tutaj zamiast w przyspieszeniu to w sterowaniu wygodniej. A niby ma być tutaj jakieś przyspieszenie. To strasznie niewygodnie się to klika, bo jest to pod caps lockiem, a caps locka się niewygodnie klika. Używając guzików WSAD. O, jeszcze mnie tutaj na pewno coś przewróci. O nie no, tu mnie nie przewróciło, ale jak przed metą to mnie przewróciło. To jeszcze takie jest, że tu Franklin musi wygrać, bo inaczej to jest misja nieudana i to jest trochę bez sensu. Ja myślę, że powinno być pierwsze, drugie, trzecie miejsce, a nie, że jak przegra, to już misja nieudana. Trochę to bez sensu. W ogóle nie powinno być, że każdy wjazd to jest misja udana, a nie. Dosłownie w tym miejscu mnie przewaliło. Musiałem od nowa zaczynać ten idiotyczny wyścig. Szczerze żałuję, że weszłem w tą misję Nieznajomi dziwacy, no ale no na tym polegał dzisiejszy odcinek, więc zrobiłem tą misję i się ścigam Lampartini, jak to tam szło? Jakoś Carrera, nie, no, powiem wam szczerze, że już nawet nazwy zapomniałem tego samochodu.
No niestety wam nie powiem, bo zapomniałem. To jakoś na F chyba ten samochód miał nazwę. O, i nawet jakiś Lampartini to na pewno. To już mogę, to już każdy raczej wie. Ale jak dalej szła nazwa, no to niestety wam powiem, bo nie pamiętam. Jakaś taka bardzo znana ta nazwa była, tak mi się kojarzy. Ale no oprócz tego, że jest taki ślizgający ten samochód, to bardzo fajny, mi się podoba. Wyglądowo jest bardzo, bardzo ładny. Tutaj nie ma w ogóle żadnych zastrzeżeń. Samochodzik bardzo, bardzo ładny. No trochę ślizgający, ale szybki, co najważniejsze, szybki. O, jest miejsce, w którym nieudolnie przegrałem wyścig, ale jak widzicie pozycja pierwsza i metę mamy. Aha, super, to ja myślałem 200 dolarów za taką głupią misję. To się w ogóle nie opłacało. Oni to w ogóle gdzieś tu dojeżdżają? Gdzie ich tu nawet tak jakby w ogóle nie istniali tutaj. No nic, dobra. A, i to samochód się... Furor, o, Furor się samochód nazywał, więc zrobiliśmy misję Nieznajomi Dziwacy, więc widzimy się w następnym odcinku albo w misji Michaela, albo w misji Franklina. Prawdopodobnie zrobimy misję Michaela, a nie Franklina. A nie, to też przez Franklina jest misja. Aha, no dobra, no to zrobimy misję pierwszą Franklina, a więc widzimy się w następnym odcinku. Do następnego, cześć.